Jasio przychodzi do taty i pyta. Tato, tato, co to jest polityka? Polityka, synku, to kapitalizm. Ja jestem kapitalizm, bo ja zarabiam. Twoja mama to rząd, bo rządzi pieniędzmi. Dziadek to związki zawodowe, bo nie robi nic. Pokojówka to klasa robotnicza, bo sprząta i pracuje. Ty, synku, jesteś ludem, bo tworzysz społeczeństwo, a twój mały braciszek to przyszłość. Tato, ja się z tym prześpię i może zrozumiem. Jasio poszedł spać. W nocy budzi go płacz młodszego brata, który zrobił pod siebie. Jasio poszedł do pokoju po mamę, ale nie mógł jej obudzić, więc poszedł do pokojówki. Wchodzi, a pokojówka ten tego z tatą, a przez okno temu wszystkiemu przygląda się dziadek. Jasia nikt nie zauważył, bo szybko wyszedł. Wrócił do swojego pokoju, uspokoił brata i poszedł spać. Rano tata pyta Jasia. No i co, Jasiu, już wiesz, co to jest polityka? Tak, tato, wiem. Kapitalizm wykorzystuje siłę roboczą. Związki zawodowe temu się przyglądają, podczas gdy rząd śpi. Lud jest ignorowany, a przyszłość leży w gównie.